Wszystkiego najlepszego w dniu powitania y, legendów Sparrow. Tyle cieszę się, że tu jesteś. Od lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku powitaliśmy ciebie. Za przykład, na przykład y, dwie legendy na polskiej strzelnicy, na przykład Pathfindera albo Fuzzy, na przykład Fuzzy i ciebie, Sparrow. Wszystkiego najlepszego w dniu powitania. I dzięki, że jesteś. Możesz teraz leczyć strzygawkę, ogniwo osłony, apteczkę oraz baterię osłony. Teraz możesz leczyć zestaw Feniksa, a możesz wziąć pełne skryp-, skryptkę ewolucji na ulepszenie, na awans i maksymalny poziom. Ciśnij przycisk kwadrat. Awans.
O, awansowałem. Pora się dostosować.
Ulepszyć. Maksymalny.
Maksymalny poziom? Maksymalnie rozwinięty Sparrow.
Ty jesteś Sparrow.
Mam tu strzałkę namierzającą.
A ty umiesz Sparrow dobrze zaznaczyć, gdzie patrzysz.
Tak się wybiera ulepszenia.
Tak się wybiera ulepszenie. O, jeszcze nie ma zdolności specjalnej Sparrow dla ciebie. Musisz je naładować. Ale tak. Wszystkiego najlepszego w dniu powitania i moja zdolność specjalna.
Ha! Moja zdolność specjalna jest gotowa do uderzenia w cele. Powinni... Mam tu strzałkę namierzającą. Namierzacz poszedł.
Wszystkiego najlepszego w dniu powitania, Sparrow. Mówię do Sparrowa.
Namierzacz na miejscu. Wróg namierzony.
Wszystkiego najlepszego w dniu Sparrowa. Trzeba pokręcić tempo i biegać szybciej. Bieg.
Żądło strzela! Zepsuje komuś dzień.
Mm.
Żądło aktywne. Pora, żeby żądło ruszyło na łowy.
O tak. Tak się Sparrow używa zdolności specjalnej. Gotowy. Sparrow, umiesz dobrze skakać. Umiesz tak? Umiesz tak wys... Sparrow, umiesz szybciej skakać. Więc życzę ci wszystkiego najlepszego w dniu powitania, Sparrow, od dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Umiesz to robić, Sparrow, i musisz zaznaczyć, gdzie patrzysz.
Zamknięte drzwi. Tutaj.
Wszystkiego najlepszego. Mua, kocham cię. Wszystkiego najlepszego w dniu powitania ciebie, Sparrow. Od, od marca do, od lutego do marca cię powitamy, Sparrow. E, życzę ci wszystkiego najlepszego za, za tej fuzji i za to ciebie, Sparrow. Wszystkiego najlepszego.